No, witam maniacy kolejowi. Jak widać, dzisiaj zrobimy jazdę próbną, fajną, taką dookoła, parę kółek, tym oto modelem. Fleischmann Piccolo 7428. A model lokomotywy muszę sobie przypomnieć, dajcie mi sekundę, muszę zajrzeć, że tak powiem, w YouTube'a, bo mam to gdzieś tutaj zapisane na swojej stronie YouTube'owej. Jak dokładnie model się nazywa. Teraz to będzie na pewno model o nazwie VT628 Diesel Locomotive. Dokładnie, jakoś tak powinno się to nazywać. Ten tutaj model, tak 628 201-6. I ten jeździ z Kiel do Kiel, Kiel, coś takiego. Pokazywałem wcześniej w unboxingu, jak wygląda model. Pokażę Wam teraz jeszcze na szybko. To jest ten sam wygląd ma tamten wagon, tylko przy czym, że tamten wagon już sobie otworzyłem. To tamten jest wagon motorowy, a to jest wagon, że tak powiem, ten taki wolny, wolno jeżdżący. Co nie oznacza, że można też z niego kierować składem, co nie? Prawa, lewa strona, zależy gdzie się tam wlizie. Więc tak wygląda mniej więcej tutaj, a tak wygląda drugi i jak widzicie już jest otwarty. Model jest analogowy, ale idzie już do niego płytka cyfrowa cała, więc zrobię go w cyfrze i zaraz Wam pokażę to z zewnątrz, to nie tak, o, tak jest w środku. W środku mniej więcej wygląda w ten sposób. O, i ta cała płyteczka tutaj, co jest, przepraszam, idzie do mnie w cyfrze, gotowa do zainstalowania. Po prostu ją przykręcę, bo ona się będzie prąd łapać z tych bolców tutaj, co są 4 sztuki, raz, dwa, trzy, cztery i będzie wszystko robione tak, jak powinno być, bo ona tu pod spodem nie ma niestety żadnych innych rzeczy. A te bolczyki tu, co są pozapinane, o, te będą od świateł na płytce, te będą od silnika, główne plus minus. To chyba wszystko jak na razie. No i tutaj jeszcze idą kolejne w tym miejscu, o, z tyłu. I one też, i on, o, teraz zoomuję. Czyli tak, te od silnika, te od świateł, bo jest czerwone i białe światło, czyli są światła kierunkowe. No i tutaj też od świateł Czyli od prądu na koła, widzicie? Bo tu są takie dwie blaszki są tu pod spodem, może uda się zbliżyć. O tutaj. I te dwie blaszki dotykają, o widać je te blaszki, kurczę, zoomuj chłopie. I widać je tutaj te dwie blaszki, i z tej strony również są takie blaszki, tak, tylko te są prądowe. I będzie to zrobione w system digital, czyli DCC z dźwiękiem bodajże. Wybiorę chyba sobie opcję z dźwiękiem jeszcze, czyli dorzucę dekoder głosowy. Na razie czekam na płytkę, żeby móc zamontować ją tutaj i zobaczyć, jak to będzie latać na sześciopinowym dekoderze bodajże. Tak, sześciopinowym. Dobra. A w międzyczasie co? Ułożę sobie tutaj zasilacz gotowy, jak zawsze mój ulubiony Siemens. Lepszego zasilacza w życiu nie widziałem, nie miałem. To będę to powtarzał cały czas, bo jest super, naprawdę. Znowu mi teraz zostanie połączyć dwie części do siebie. Nie jest to proste, żeby nie złamać tej wtyczki tutaj. Ona jest taka ciężka do wczepienia. Można wczepić ją w dwóch levelach. Tu można zobaczyć w dwóch levelach, widzicie? Jak macie szerokie zakręty, to wczepiacie w pierwszą od zewnątrz. Jak macie, znaczy jak macie wąskie, tak mówię, nie, szerokie, szerokie. Jak macie szerokie zakręty, to wpinacie w pierwszą od środka. Jak macie wąskie zakręty, to w pierwszą od zewnątrz, żeby miał tutaj pociąg większy luz, nie? Ja nie mam ostrych zakrętów, więc wepnę tak, żeby się bardziej stykały do siebie wagony, czyli zapnę to na dwójkę. Zaraz Wam pokażę różnicę w sumie. Mogę to zrobić. Czemu nie? Dobra, jeszcze raz patrzcie. Teraz zapnę na jedynkę. Wpiąłem na jedynkę i mamy taki luz między składami. Widać? Teraz wepnę na dwójeczkę. Będzie słychać taki klik. O. I teraz mamy tylko taki luz między składami. I ja na takim będę jechał. Bynajmniej mi się ta opcja podoba, jak to wszystko jest tak blisko siebie. Wtedy wygląda to bardzo realistycznie. Jest ciężko postawić tak o w całości pociąg na raz. O, muszę to tutaj pierdutnąć i teraz sobie go układać powoli na tory. Nie jest to trudne, ale ciężkie, żeby to razem złapać i nie złamać tego plastiku, to przede wszystkim jest najważniejsze. No i stoi skład sobie i tak by wyglądał tutaj w tym miejscu. Więc co, nagrywanie zacznę jak zawsze z tego motywu, z tego momentu. I że tak powiem, to co? Jedziemy! Zapraszam.
No i to by było na tyle. Także koniec jazdy na dzisiaj. Pociąg dojechał do celu. Skład dojechał do celu i można chować do pudełka i musi poczekać trochę na sprawy DCC. Dobra. Jeszcze Wam pokażę tak fajnie z bliska, jak to ładnie na makiecie wygląda w ten sposób. No i co? Byśmy kończyli. Także dajcie znać, piszcie w komentarzach, co myślicie o tej piękności. Dieselek, piękna sprawa. Także to co? Narazka, łapki w górę, pamiętajcie, komentarzy jak najwięcej. No i trzymajcie się. Do następnego.